Ja siemano, z tej strony Mikity kanał i dzisiaj po prostu wiem, wiem. Dawno mnie nie było na tym kanale. Wiem, ale powracam. Po prostu nie było mnie, bo YouTube uznał, że mi ukradnie live'y. I live'y teraz się pojawiają na innym kanale. Ma link w opisie. Na Miki and Franek się tam pojawiają live'y teraz. Robię co mogę. Ale cóż, nie mogę się doczekać, kiedy mi się odblokują live'y. Będę po prostu błagał na życie, żeby mi to odblokowało, ale, ale dziś będziemy grać Bedwars, ale na innym serwerze, na D M P C. D M P C to taki inny serwer, trochę lepszy, trochę nie, jak no, no, no. Dla mnie lep, lepszy w biciu. Wiem, na live'ie, okej, na live'ie kiepsko się biłem, ale miałem kiepski dzień. Więc klikamy, muszę się zalogować. A, nie muszę się zalogować, no więc nice. Więc po paru sekundach dopiero wiecie, że mnie. Dobra. I jeszcze jest dużo ludzi na serwerze, całe szczęście. Więc tak. No i tak to wygląda na razie. Na razie tak to wygląda. Fajnie. Dobra, więc lecimy. Czwórkosy albo dwójkosy. Ja wolę czwórkosy, bo są... A, co ja... Co jest? Dobra, nieważne. E, dobra, zaczynamy. I Franek mi coś wytłumaczył tu. Jak się ma V I P-a plus plus, to można używać takich cheatów. Nie wiem po co tu dodali cheaty, twórca tutaj dał. No nie mów! Elo. Elo. Po prostu... Wow, na, nawet nie wiem, że zawsze mi youtuberzy tam mówili, że yy, że tamto, tamto, że właściciel mi dał tamto i yy, pozwolenie i, i w ogóle, a wcale, że nie. Po prostu trzeba mieć rangę V I P plus plus, to później wiecie. Yy, no, ma się patyk do teleportacji i inne cheaty, ale game moda nie, i inne, bo sądzało podobno serwer. Więc tak. Zaczynamy grać. Tutaj od razu lepiej się bije, nie wiem gdzie ona się tak spieszy, ale no. Yy, Dzisiaj po prostu na innym serwerze gram, bo ponieważ nieco... Może trzeba począć o Hypixela, bo mnie trochę też kurzył. Za bardzo prosi tam grają. I Anglicy, a ja trochę nie umiem angielskiego, przyznam. Yy, nawet tego podstawowego nie znam, więc... Yy, nie, no ze mną tak jest. Yy, się nie dziwcie. No. Zabudowałem po to, żeby nikt jak się odrodzę, to wiecie. O, już czerwony się kampi na mnie, no chodź tu. To jest polski serwer, nie jakiś ruski, angielski. No już, no. Dobra, pierwsza śmierć. Możecie liczyć yy, śmierci mi, pisać w komentarzu ile śmierci, ile tamto. I no. Na pewno będę ich miał dużo, niestety. Boże, co oni tutaj narobili pomocy? Dobra. Już akurat? A chuj, ta... Chuj nią. No i gdzie on był? Przepraszam, gdzie on był? Gdzie... Jak to jest nie fair, widzowie? Yy, po prostu zaraz sobie przejdziemy na czwór, yy, dwójkorsy, bo po prostu lepiej jest. Dzisiaj trochę inny odcinek, może nie taki jak zawsze. Taki jakiś podstawowy, takie jak były na początku. Dobra. Cześć, do widzenia. Do. Dobra, hej, siema, siema. Elo. Fajnie, że to jest polski serwer. Nie będę duka po angielsku jak Anglik. Jestem Polakiem. I się tego trzymam. <laughs> Szczerze. Nie, ja chciałbym trochę umieć po angielsku, ale no, taki podstawowy w rzeczy, a nie jak A P U i w ogóle A P U to znam, bo typowe uczą mnie to w szkole, ale no. To, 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 to już dawno przetworzone mam. Zapisane. I oczywiście jeszcze raz zapraszam na inny niestety kanał. Albo stety, bo to już to jest. Tam się pojawiają live'y. Tam. Tak się pojawiają teraz tam live'y. Bo tutaj YouTube niestety, ale... Boże, zapomniałem z... Co jest ze mną nie tak? Pomocy... Boże, czy to ty widzisz? Zaraz mi... Nie, po prostu...
Nie wiem czemu, jak nagrywam odcinek, to jakoś po prostu poza odcinkiem to lepiej grała. W trakcie odcinka to tak e, typowe. Wiem, yy, to ja by co nie mam green ja by co, no jeszcze tak poza za tym. Ja nie mam green screena, tylko taką fajną aplikację. Ja by co, z ciekawości pytam, mówię. Fajnie, na, teraz poprawiłem kamerę. Ale kupię inną, bo... No jak powiedzieć... A, będę mądrzejszy i proszę, nie ma. Dobra. A, jestem sprytniejszy, no i co teraz? Boże, masz... O ty, o ty, nie ma, nie ma. Nie ma. Jak zależy ci tak... O ty. O nie! O nie! O nie! No nie mów. No, no i chuj. No. Eee, powiem wam, że na razie umieram. Na razie umieram. Niestety. Ale tutaj mają... Nie wiem czemu, ale... No. Nie wiem, naprawdę nie wiem czemu umieram. <laughs> Nie pytajcie. Lepiej. Stop. Start. Zero. O, gościu ma moją pererynkę, więc szacun, gościu. O. To moja pererynka. Oczywiście teraz jestem niewidzialny, bo się coś zbugowało. O. No, gościu miał taką samą pererynkę jak ja, ale dobra. I ja ostatnio mam hopla na punkcie pererynek i to wielkiego. Nie wiem dlaczego w ogóle. Eee, powiem wam, że... Nieźle, nieźle powiem wam, że to się robi. No dobra, lecimy z butem. Pewnie mnie znowu zabiją. Jedzie, jedzie. Jak tutaj się pisze? Muszę... I oni tak... Nie wiem, omijają tak... Dookoła mnie. A, V I P. Dobra, nie dziwne. V I P to są ciężkie osoby na tym serwerze, powiem wam. A takie nul V I P to...
Jak zauważyłem, to wiesz. E, z V I P-ami się nie da grać, więc teraz idziemy na e, dwórkosy lo, lo, o, b, b, y. Może tam będzie więcej szczęścia. A tu wkrótce, co to jest? Wkrótce. No to ciekawe, solo, dwórkosy, no. Może cztery dwójkorsy mogą być. Jak się okaże, że nikt tu nie gra na dwórkosach. Na razie V I P-a nie ma. Bo V I P-y mają coś w sobie, że... No i chuj, cześć, jest V I P. Nawet z dwa z plus. Skąd oni mają... Nie, nawet nie chcecie wiedzieć, ile taki V I P kosztuje, więc dzięki temu V I P-owi to można dużo zdziałać, ale nie, pa nie patrzcie na YouTubie, bo oni tam oszukują i mówią, że to jest od twórców, że tam coś, tam to. Ale nie. Po prostu przez rękę mają te, można łączyć cheaty i w ogóle po prostu ukośnik cheat, cheaty, czy jak się tam to nazywa. Niestety to jest premium i no premium. Nie wiem dlaczego, nie wiem skąd. I znowu jestem sam. Witam. Czy to jest, są dwórkosy, czy to są końce? No. Ucinam mi rękę wodę. Po prostu nie wierzę. No i o, oni se zbotowali te... Nauczyli się botować te... Ej, powiem... Co, wiem. Eee, wiem, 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 wiem. Eee, wiem, że umieram. Cały czas, ale oni są teraz... Dobra, nie będę pierdzielił ciągle o pererynkach. Pererynki, pererynki, syrynki. Po prostu per... Okej. Próbuję się podtrzymać. Eee, nie wiem czemu, ale szkoda, że na tym D M P C nie ma więcej ludzi jak na Hypixelu na przykład. To jest ogromna strata, jak chodzi o tą... serwer, no. Eee, niestety, albo niestety, yy, po prostu nie wiem. Jeszcze nie chce mi się kończyć, bo dawno nie było odcinka na tym kanale. Ach, kurde. Naprawdę to jest słabe, że mi za- zablokowali te live'y. Jakby były tutaj live'y, To też by były jakieś wyświetlenia i w ogóle wszystko by było pięknie. Ale nie. YouTube mi tutaj... YouTube, drogi, teraz skierowany do ciebie. A, teraz tu. Skierowany do ciebie. Boże, jak ja mam... O, pod... proszę mi posłuchać. Proszę mi naprawić live, bo nie... Bo co, wasz synek chce właśnie streamować. I, i mam Streamlabsa, mam wszystko, mam wszystko. Nie powiem, gdzie teraz streamuję. Yy, streamuję. Yy, bo po, ponieważ yy, znowu mnie zablokujecie, więc yy, po prostu mi jest bardzo przykro, że mi zablokowaliście. Mam nadzieję, że odblokujecie te live'y moje na tym kanale. Po prostu i po prostu no. Dobra. Ja, co, ja nie mam tu widzów, tylko teraz dobra. Dobra, po prostu tyle chciałem wam wymienić. Jak chodzi o ten P C, to nawet spoko, szkoda, że tylko tak mało ludzi gra. Jakby było więcej ludzi, to na pewno... Poczekajcie, wbiję się tam. O, dobra, spróbuj. Yy, więc po prostu subujcie ten kanał, subskrybujcie. Mam nadzieję, że yy, będą tu live na tym kanale. Yy, tym dobre, niestety kończymy już ten odcinek. Wiem, jak gadam jak bachor, ale okej. Okay. Yy, po prostu pozdrawiam i mam nadzieję, że zostawicie łapę w górę i suba. No. No. Po prostu mam nadzieję, że naprawdę mi odblokują y, te live'y. Naprawdę. Bym chciał streamować na moim kanale, bo tamty kanał tylko służy do streamowania, kiedy razem gramy, razem z Frankiem, a nie kiedy... Nie wiem, naprawdę nie wiem. Yy, dzisiaj taki luźny odcinek. Bo to nagrywam może wieczorem, więc dlatego widać, że mam piżamę na sobie, więc czy ten to zasłonienie, to to akurat nie. Więc tak, dziękuję za dziś. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Ja byłem tu. Wy też byliście, mam nadzieję. Odcinek luźny. Może bez montażu, ale chociaż tyle. Więc pozdrawiam. Elo. Pa, pa. Piąteczkę jeszcze raz. Dzięki wielkie za dziś.